Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy przygody naszego żółtego ludka w grze, a tak naprawdę horrorze Little Nightmares. Moi drodzy, Johnny Długie Ręce dalej nas goni i powiem wam, że po ostatnim odcinku prawie narobiłem w portki. Ja generalnie jestem, że tak powiem, wrażliwy na takie przygody typu horror. I nie wiem, dlaczego kursor było widać. A, bo włączyłem O B S a. Dobra. Skupiamy się na grze i skrzypiąca podłoga. Mm. Szybko, szybko. Dobrze, mamy to. I nie gadajcie, że ja teraz będę musiał pchnąć na bank te trzeszczące drzwi. O Jezu, jeszcze muszę je przewrócić, jeszcze gorzej. O, wchodź za ten zegar. Nie, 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 nie. O! Wiedziałem, że tak będzie. O Jezu, dobrze zaczynamy ten odcinek. Wstawaj, leniu jeden. Trzeba uciec z tego koszmaru. Ja nawet nie wiem, gdzie my jesteśmy. Co my tu robimy w ogóle? Nasz ludek sam tu przyszedł i wepchnął się w taką kabałę. Idź, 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 nie po drzwiach. Dobra, tędy teraz. On tam wymacał zegar. O. Idź, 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 dawaj. No nie gadajcie. O, o, o. A, nie wiem, czy ja mam tu biec? Zaraz się przekonamy. Dobra, tu możemy iść na luzie chyba. Trzecie podejście, drodzy widzowie. Trzy wywały, dwie wywały w sumie. Tu zauważyłem, że jak bierzemy tego buta, to od razu się ten zegar, to może w tym czasie, jak jest ten oszołomiający dźwięk. Poczekamy na niego teraz. O. Czy teraz się udało? Tak. No nie. Dobra, słuchajcie, teraz biegniemy, bo to nie ma co. Chłop jest naprawdę irytujący i przerażający jednocześnie. A wy możecie teraz podziwiać, jak ja kaleczę w ten tytuł. Biegnij.
Oj, Johnny, przyjdzie taki moment, że się zemszczę na tobie. Dobra, bierzemy tego buta od razu. Idź tam. Słuchajcie, to jest chyba nasza chwila prawdy. Let's go. Oooo! Nara, Johnny. Dzwonią dzwony. Otwórz mnie te drzwi. Nie wiem, już zgaduję. To jest miejsce ucieczki. No na pewno nie będę łapał za żarówkę, nie? Czy to naprawdę trzeba złapać za tą żarówkę? Mm, to nie było mądre. Dobra, idziemy dalej. Jest zapis gry. To nie wróży nic dobrego. Ja muszę chyba tam wskoczyć na tą półkę. Właź tam, właź tam, właź tam. O! Dobra, tu jest świeca. Mamy punkt zapisu. Goń! Nie! To było głupie. Szybko, szybko, szybko. Ue! No nie. On jest normalnie jak ósmy pasażer Nostromo. On jest wszędzie. O Jezu kochany. Tu jest korba do kręcenia. Ja tu nic nie widzę. Ja się boję, że jak ja odpalę... Za... Dobra, tu jest chyba dywanik. Boję się, że jak odpalę zapalniczkę, to że on to usłyszy, nie? Chłop układa książki, nie? Jego hobby. Porywanie żółtych ludków i... O Jezu. Ja już widzę tą małpkę.
Nie, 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 nie. Precz z łapami. Ej, ja się pocę normalnie. Przecież jak ja przejdę tędy, to na bank to... O! Mm, żony! Zabieraj łapy. Uuu. Zaraz spadnie ci to na głowę, gościu. Uciekamy, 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 uciekamy. Zabieraj ręce. <laughs> Ale dostał w cymbał. Idź stąd. Ja mam tam zejść na dół? Nie wiem, czy ja dobrze idę w ogóle, nie? Dobra. Jest korba. I jak ja mam z nią wrócić? Dobra, chyba trzeba włączyć telewizor, coś czuję. Ale creepy.
Uuu, dobra, mamy to. Sorry widzowie za tą ciszę błogą, ale musiałem się skupić. Dobra, biegniemy. I co teraz? Tu chyba trzeba wagonik, bo ja coś czuję, że wejście w tą parę to chyba źle się skończy. Myślę, że moglibyśmy wykorować, gdybyśmy w to weszli. Dobra, jest, udało się. No łap tej klamki się, proszę. A, dobra, wagonik trzeba przepchnąć do końca na bank. Chodź tutaj. O, nie, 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 nie. Hopa! Dawaj, łap tą klamę. O Jezu. Dobra, idziemy na cicho. Coś dziwnie kamera oddalona jest. Nie podoba mi się to. Ajajajajajajaj. Nie chcę tu biec. Uwierzcie mi, nie chcę tu biec. Ale te skrzypiące deski jeszcze też nie motywują mnie do tego, żebym szybko ruszał tyłek, nie? Dobra, mamy zapis. Hula wiatr.
Łe, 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 łe. Johnny. To jest chyba nasz moment, żeby przejść, nie? Nie wiem. Jezu, kochany, zawału zaraz dostanę. Teraz? Jak on maca tą górną rurę? Chyba tak. Teraz. No idźżeż! Szczurek. Przez ciebie same problemy tutaj mam. Co ten chłop się tak na nas uwziął? Skąd on wiedział? Co za typ? Ale chłop jest. Nie! Precz! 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 Ślizgaj się! A! Nie! Precz! Idź stąd! Idź stąd, szatanie! Nie! Co ja mam tu zrobić? Zabieraj tą klatkę. Dawaj, wyciągamy to. Niech ci przytnie te łapska. Nie! Kurczę, no. O Jezu. Dobra, na szczęście tutaj nas zrespiło. Dobra, od razu tu idziemy. Zabieraj te łapy, powiedziałem. Teraz będzie się macał po klatce. Zabieraj te łapska. Precz! A może to wypchnąć trzeba? Uuu. Łe, złapał mnie. Ale końcówka. Nie wiem, co mam zrobić. Tu się nie da nigdzie wskoczyć. Zabieraj łapy, powiedziałem. On nas nie widzi. Czy ja mogę coś tu zrobić? Nie. Może to trzeba pchnąć. Dobra, to teraz on się będzie tu po...
Zabieraj te łapy. Nie! O Jezu! Rwij to! Jest! Mamy to! Jeszcze? Matko boska! Tam jest jeszcze jeden pałąk, widzę go. Rwij go, rwij, rwij! O! O, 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 o. Dobrze ci to. Ucięło mu te łapska. O Jezu. Patrz, nie! Idź stąd. Co to było? Ta ręka się jeszcze ruszała. A ta? Dobra, koniec historii Johnny'ego. Uch. Idziemy stąd. Matko boska. Małe zguby czasem znajdą drogę do domu. Dostaliśmy takie osiągnięcie, drodzy widzowie. Jezu kochany. Ale to było intensywne. A, to widzę, że chyba minęło trochę czasu. Wstajemy. Dobrze, pozbyliśmy się typa, ale się jaram. Czyli chyba można by rzec, że pierwszy boss jest za nami. Uff. Dobra, chwytamy się tego haka. Nie da się? Nie, to nie. A to co to jest? Coś podniosłem, ale nie wiem co to jest. Jakiś mały bucik? Dobra, drodzy widzowie. Ue, nie, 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 nie. A może tego worka trzeba się złapać? Dobra, trzymamy się haka i jedziemy dalej. O Jezu. O nie, czy to jest ten gość? To chyba poznaliśmy drugiego bossa. Pamiętacie to oko z drugiego odcinka? O nie, tu są jakieś trupy. Albo nie wiem, co tu jest. Ja nie chcę sprawdzać.
Jesteśmy głodni. Idziemy jeść mięso. Dawać mięso. Dobra, biegniemy. Są szczury, musi być i jedzenie. Powiem wam, że już nie pamiętam. Tak dawno grałem w tą grę, że nie pamiętam. O, pułapka na szczury, w to nie chcemy wejść. Idziemy, idziemy. O. No nie gadajcie, czy wy to widzicie? Tu jest szczur w pułapce. No nie gadajcie, że my <laughs> mamy go opędzlować żywcem. Nie chcę chyba na to patrzeć. O. To było obrzydliwe. Nienawidzę szczurów. No dobra, ale najważniejsze, że chłop się najadł. Dobra, moi drodzy widzowie, to by było tyle na dzisiaj. Słuchajcie, ta gra jest coraz bardziej creepy. O, ale czuję się zmęczony. W sensie fajnie się w to gra, ale rozwala psychę, nie? Dobra, słuchajcie. Ja dziękuję wam za dzisiaj. Następny odcinek bodajże w środę, bo dzisiaj mamy chyba poniedziałek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, to dajcie znać, co sądzicie o tym tytule w komentarzu. Nie zapomnijcie o łapce, a oczywiście jeśli nie subskrybujecie, to serdecznie zachęcam. Jeśli content nie będzie wam odpowiadał, zawsze możecie odsubskrybować później. A tymczasem ja żegnam się z wami, życząc wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten materiał. I do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się ciepło. Yo!